Poradzić parę kwestii od waszego opierdalania wczoraj.
Jeszcze raz. Tu szukałeś?
Radziu, powiedz, jak to było.
Jaka to komenda?
Radziu, powiedz, <laughs> jaka to było twoja...
Po co szukałeś?
Czekaj, jest
Jak?
Co?
rekrutacja?
Nie ma.
Rekrutacja do SAFD?
Nie ma. Nie ma. Dzisiaj nie ma. W grudniu, po nowym roku będzie.
Po co?
O, coś nowego.
Dziadka? Już teraz jedziesz?
I tak. I powiedz Radziu, jak to było jeżdżenie prywatnymi pojazdami na akcję?
Do Żartowo?
Czy zgadza się wersjami Koro, czy nie?
Do Żartowo?
No.
Powiedz mi, jak to było?
Niech znowu powie, tato szybko jedzie do dziadka.
Nie kłam, gówniarzu.
Byliśmy w trójkę.
<laughs>
Cicho!
Na lawę. Zamknij pizdę, gdy do ciebie mówię, albo cię wyciszę. Albo cię wyrzucę na chwilę, albo cię...
Ile?
Czekaj.
Dobra, mów.
I V-lider, i cała reszta. Oczywiście. Ile osób jest w ekipie, to ja wiem. Zobacz, jaki będzie w tym nagrywaniu jest sens, taki wers. Taka wena cię tu łapie, wszystkie te swoje myśli chole chcesz wylać na papier i powiesz wenę łapiesz, dobra, uderzamy na saft, lecimy tutaj mordo. I fast attack, wbijam na służbę, odpalam frakcję, zobaczysz, jak to będzie mordo i tak przyznasz rację, powiesz, że rekreację, choć spacji tu nie wciskam, nie pytaj, o co biega, kiedy leci nowa bitwa i tak się ziom zaczyna.
I tak powiem. Chodź, podejdź po premię, chodź, podejdź do biurka, podejdź do biurka. To przed biurko, przed biurko.
Kolejna wersja i kolejne wezwanie i kolejne zgłoszenia, innej opcji tutaj nie ma, jak nie pożary to drzewa.
Jeszcze raz.
Zobacz, jak to będzie, to jest pierwsza służba teraz.
Kurwa, żar mi spadł na dysk.
I tak wiem, dzisiaj spotkanie jest 17, czyli w sumie mordo, kolejna rekrutacja, powaga pierwsza akcja i spacja mnie zabija.
Masz.
Nie pytaj, o co biega w saftach, dzisiaj nawijam. Stoję pod bazą i kroję nutę i nie pytaj, o co biega, myszka monitorką.
Trzymaj.
Jak to będzie, kiedy zabijam na bitach.
To będzie 100 tysięcy premii.
Wena, przed świętami po 100K dostaniemy.
Słoneczko świeci, ale do mnie nie dociera, bo mam upuszczone
<laughs>
No.
rolety i jest taki temat i powiem, że ta szybka wena
Ale żył.
Zanim ona, tak, zanim oni dokumentację tu przejdą, to
dobrze mnie nie zniszczy.
I tak.
też się zajmie.
Wbijam do garażu, biorę co potrzebne, biorę.
Powiem wam, jak jest white, nie odpierdalać. Jak nie ma white'a, można odpierdalić wtedy tak.
To wiesz, żeby dostali jak najszybciej, bo ja chciałam zapłacić pieniądze.
Okej? I tak ja wam powiem.
No, wiadomo, że.
Wiesz, muszę też
Zapierdalam na akcję.
Ważniej.
Radio włącza Aran.
Dobra.
też
Bo radio włącza Aran. Masz wyposażenie, Karo?
Lecę.
Wyposażenie?
Zdążę wziąć.
Musisz wziąć.
to masz napisać.
Zdążę wziąć. Akurat idealnie zeskoczyłem teraz.
Czytaj, poczytasz się będzie.
Akcja rekrutacja.
Szybka misja, spacja.
Ja... Dobrze, jeszcze coś?
Ja posłucham.
Dobra, wyposażenie mam, wyjeżdżać już tam wozem.
Jeszcze
No jestem już.
No i dobrze.
co nie lubisz?
To jest najwyższy. Się wkleję.
A.
No łe!
Aha. To ty obróciłeś.
Gdzie mamy wezwania? Ej, zapomniałeś o nim.
No beze mnie pojechałem.
Jest.
<laughs>
Mówi się, że
Ej, nie będę na akcję bieg na piechotę, nie przeginaj. <laughs>
Bo nie zapomniałem, nie od razu idę.
Dobra, jedziemy. Dobra, jedziemy, <laughs> nieważne. Nie było tematu. <laughs> W drogę.
O kurwa, ja to nie świat.
<laughs>
Ja pierdolę.
No zbugowane są te pojazdy, co ja ci poradzę?
No. Tylko jedyny radio zdążył. Się do pojazdu. Napisz Poseidonowi, że jedziemy już.
Wina lidera, ukamieniować.
Co?
to
Co?
Napisz ktoś Poseidonowi, że jedziemy już na wezwanie.
Co?
teraz
Napisz, że mam krótkie mieliśmy krótkie posiedzenie.
O, zmienił nick.
jeszcze raz.
Kto?
Kurwa, gum. Ja nie jeszcze raz.
O, ktoś roguje.
Co, pewnie kurwa White albo admin.
Kiedy wypadam z wozu i udaję się na
Ta.
Albo Łysy.
spacer, zobaczysz, jak to będzie, więc uderzam z tym tematem. Lecę ze swym wariatem, siemaneczko
Może już odesłał.
A Łysy to by nam Discorda wbił.
mordeczko, pozdróweczka kurena, ale i tak będzie nam ciężko, na pewno nie ma lekko.
On jeszcze odsypia. <laughs>
Pożary ścięte drzewa i zapalone drogi, dobra, odgruzować trzeba,
Śpi pewnie 3 godziny.
Gdzie?
innej opcji nie ma, w sumie taki tekst.
Ja się nie dziwię, wczoraj miał taką bombę, to ja się nie dziwię, że go
White
Lecimy ta służbę, to SAFD,
spać nie mogą.
albo admin.
bych członków wija brak, dobra, wiem jak jest, mordo leci nowy bak,
Twoja matka to
To.
leci SAFD. I tak mordo na
Powiem, mogę powiedzieć, że
Dobra, płacić.
bombach na akcję i leci bym wariacie, no bo wciskamy wciąż spację.
Kto zapłacił, oddam.
OP mordo, lepiej mieć
ja.
Kto zapłacił, oddam ty. Dobra, oddam ci później.
zbindowane, bo jak wóz się przewróci, to go nie postawisz raczej. Innej opcji tu
Misja
To zostaw.
nie ma, więc Weneryka cię wita.
opcja SC Spacja rekruta.
Lecimy mordo SAFD.
Idzie do premii.
Płynie na bitach, jest ekipa, jest lider i V-lider i cała reszta.
Dobra, ja ZW.
Oczywiście.
Dobra.
Ile osób jest w ekipie, to ja wiem.
Wypierdalaj.
to może nie być w domu?
Zobacz, jaki będzie w tym nagrywaniu jest
I co?
Ja pierdolę.
sens, taki wers. Taka wena cię
Co?
Koro dostał.
tu łapie, wszystkie te swoje myśli chole chcesz wylać na
Też dostał 5500.
To jest dziadka.
papier i powiesz wenę łapiesz, dobra, uderzamy na SAFD,
Admin dostał. Rangę.
No tyle samo.
lecimy tutaj mordo.
A nie, bo on jest kapitanem.
I fast atak, wbijam na służbę, odpalam frakcję, zobaczysz, jak to będzie
No jest V-liderem.
Tak.
mordo i tak przyznasz rację, powiesz, że rekreację, choć spacji tu nie
Betelgeuse Koro.
O, obróć!
wciskam, nie pytaj, o co biega, kiedy leci nowa bitwa i tak się ziom zaczyna.
Ty musisz.
Kolejna wersja i kolejne wezwanie i kolejne zgłoszenia, innej opcji
Halo, a kiedy dla mnie wyższa ranga będzie? Kurwa.
No, jutro.
tutaj nie ma, jak nie pożary to drzewa.
Jutro.
Ja poproszę aspirant sztabowy.
Zobacz, jak to będzie, to jest pierwsza służba teraz.
I tak wiem, dzisiaj spotkanie jest 17, czyli w sumie mordo,
Chyba szpięty jajowy.
Chyba albo kapitana.
kolejna rekrutacja, powaga pierwsza akcja i spacja mnie zabija. Nie pytaj, o co biega w saftach, dzisiaj nawija.
Frederick ma kapitana. Se kurwa zajęło.
Ja też.
Stoję pod bazą i kroję nutę i nie pytaj, o co biega, myszka, monitor, komputer.
Jestem grzeczniejszy od niego.
I mordeczko to proste, choć o system mnie nie pytaj.
Pomyślę.
Nie pytaj, jak to będzie, kiedy zawijam na bitach. Słoneczko świeci, ale do mnie nie dociera, bo mam upuszczone rolety i jest taki temat. I powiem, że ta szybka wena dobrze mnie nie zniszczy. Wbijam do garażu, biorę co potrzebne, biorę ekwipunek i na wezwanie lecę.
Ty, a ten zegar to stoi.
Z ekwipunku co mamy, mordeczko wiadome, picho spalinowa i gaśnica, prosty ziomek. Wsiadam do wozu strażackiego, lecę ziomkiem w trasę, oczywiście na rejon, uderzamy na akcję, mordeczko łapie
Radziu, zabierz drogę.
Tak jest.
spację, siemaneczko Radziu. Zobacz, jak to będzie, brakowało mi tematu. Siemanko Adix, siemanko Łysy, siemaneczko wariaty i tak pozdróweczka z Nysy. Zobaczysz siema Wedel, no bo jesteś tu kapitan. Siemano mordo, zobacz i tak witam cię na bitach.
Chciałam ciebie obudzić, ale
Innej opcji nie ma, więc w sumie to znam. Kiedy wbijam tu na saftę i lecimy pierwszy track. No i wiem, jaki rap, jaka wena mnie dobija.
RPS, kurwysynie.
Lecimy z tematem, pod bazą się wita.
Tak, patrz, widzisz go?
Siemanko ekipa, lecimy na wezwanie.
Chodź po tej stronie, zobacz, zobacz.
Dobra, będzie ich dziś dużo, no bo admin jest na stanie.
Zobacz po tej stronie, widzisz?
Dobra, wiem, jak będzie mordo, choć wezwań nam nie brakuje i ciągle zasuwamy. Gasimy, nie próżnujemy.
dopiero będzie.
Gasić pożary ziom trzeba, chociaż innej opcji nie ma, no bo dopada cię wena, łapiesz dobry schemat, temat i tak Weneryka wita, lecimy mordeczko tutaj i tak gubimy na bitach trochę życia.
Zara pojedziemy tam. Tylko nie pierdoli.
Wiesz, jak to jest, stoję pod bazą i kleję nowy wers, nowy tekst. Zajsi, zostaję w nocy. I tak lecę ku pomocy, siemanko Ajsi, mordo, dawaj szybko, jest wezwanie.
Odejdź, bo mnie zabijesz.
Lecimy tu na pożar, na lawety, tak jak zawsze.
Zobacz.
Poważnie jak to będzie, albo żółta elewacja.
Kamie.
Pali się na spawnie, albo kometa strażacka. I wiem mordeczko jak, innej opcji tu nie widzę.
A on tu ciebie nie umie, a co ja umiem?
I nie pytaj, o co biega, wbijam w decybel, powaga i uderzam dzisiaj konkretną
A czego ja mam ci się spowiadać?
Masz utrudnienia.
nutę. Chociaż mam od tego inny komputer do nagrywania nutek, mam wziął innego kompa. Nie pytaj, o co biega i wiesz, jak to wygląda.
Pawn? Zobacz na mapie.
Powaga pierwsza szponta, która cię tutaj zniszczy. Zobacz, że wariacie pozbyłeś się zdrowych
Radziu.
No tu jest tutaj na
gliszczy.
Zobacz na mapie.
górze.
I do saftów pod bazę ziom uderzam.
No, zaraz dojedziemy.
Wbijam się tutaj, na spotkanie też zmierzam, dobra
Report.
Wiem.
wiem. Mordo zawsze się stawiam i nie pytaj, o co biega, no bo nikt mnie nie sprawdza. I powaga jest rap gra, to co dzieje się w nocy pozostaje w naszej pamięci i na mocy.
Jest dziadek? Jest?
Na filmikach, mordo, które mam, których nikomu nie pokazuję, bo to moje są, więcej znam i tak gram i tak wiem, jak
No to idź do dziadka.
Co niech chłop pisze
to się
Dawaj.
do mnie PM ten ID 7, co ma 10 SPR, to jest lider SAFD.
zlicza. Trzymaj się mordeczko, więc płyty co czas w tych bitach. Lecę tu ekipa, leci tutaj saft. Witam was pod bazą, siemanka, zacząć
Saft? Napisz, że ja po bandzie.
Napisał ja ich prankuję po prostu.
służbę, czas. Czas na służbę.
Weź utrudnienia.
Wsiadamy i lecimy, wyposażenie macie panowie, więc bez lipy uderzamy tu na akcję i lecimy do ekipy, uderzamy na rejony, na ziom kolejne wezwanie.
Lewa strona, ty przód, ja ty zabierz pierwsza.
Trzymajcie się mordeczki, siemka, pozdrówka na razie.
Jabłuszko ci dać? Będziesz jabłuszko. Głupek jeszcze, no ale a czym się obierze jabłuszko?
Chłop takie do mnie. Czekaj, zaraz ci powiem, jak będziemy w aucie.
No.